Siemanko, moi widzowie. Dzisiaj też taki luźny vlog, można powiedzieć, lub z takiego wypadu. Pojechałem do zoo w Opolu szukać największego dzika wśród zwierząt. Może jakiś dzik zrobi za mną pompeczki. Z tym małym oto pojechałem. Zobaczymy, czy jakiś godny rywal dla mnie jest tutaj wśród zwierząt. Zobaczymy, czy jakiś dzikus się znajdzie. Co?
Może się znajdzie.
No. Łapa jakaś tam jest. Także idziemy szukać. Idziemy szukać. Trochę się wstydzę nagrywać, bo dużo ludzi jest, ale zobaczymy, jak to będzie. Ale dajcie znać, widzowie, czy chcecie takie vlogi właśnie z takich wypadów. Będziemy różne miejsca zwiedzać i przy okazji zobaczymy, jak to jest. Także pod tym filmikiem, jak będzie 800 lajków, to jedziemy z kolejnym takim odcinkiem. To będzie niespodzianka, gdzie pojedziemy. Ale dzisiaj ruszamy w zoo. Zobaczymy, co tu takiego fajnego, ciekawego jest. Teraz nie wiem, co tu jest. Jakieś byki. Kułan! Jakiś kułan, patrz, ty, popatrz. Zrób zooma na niego. Widzieliście, jaki dzik? Jakie zwierzę, jakie bydle. Ale za daleko jest, żeby zrobić z nim pompki. Także lecimy dalej. Ale on ma bułę na plecach. Pewnie ćwiczy kupę lat. Nie to, co ty się ubijasz.
No.
To jest byk. Popatrz, jakie ma plecy. Jak ja jestem debil, chodzę tutaj i nic nie widzę. A tutaj jakiś tygrys jest i śpi. Śpi tak jak ja po treningu ostrym. Patrz, przybliż go. Ja tak wygląda po ostrym treningu. A ogólnie tak muszę wam coś powiedzieć. Widzicie tą koszulkę, którą mam na sobie? Furia wysłała mi 3 koszulki i jedna z nich jest taka i powiem wam, nigdy takich koszulek nie kupowałem. Wcześniej kupowałem z używanego takie byle jakie, żeby po prostu mieć. I teraz w końcu czuję różnicę, jak dostałem taką koszulkę. Powiem wam, 2 razy większy się wydaje w tej koszulce, nie? Powiem wam, polecam. Także nawet fajne mają koszulki, takie dla osób, co ćwiczą, nie? Także widzowie, którzy też mnie oglądają i też ćwiczą, będą mega zadowoleni i łapa elegancko siedzi. Idziemy dalej szukać dzików. Z tym dzikiem chciałbym się zmierzyć w oko w oko, ale chyba mam pecha i nigdzie go nie ma. Lew, gdzie jesteś? Hello, hello, pokaż się. Nie widzę cię, gdzie jesteś? Młody ninja przyjechał do ciebie. Kurczę, chyba pewnie dowiedział się, że ja będę, to się skitrał. A może tam jesteś? Nie ma. Może tu? Też nie ma. A, idziemy dalej szukać. Ale ja jeszcze cię dorwę.
A teraz, moi widzowie, powiem wam, róbcie nogi, bo będziecie wyglądać jak te stworzenia. Góra potężna, a nogi... Zrób przybliżenie, popatrz. To chyba w życiu nóg nie robiło. Ja teraz jak tak patrzę na nich, to chyba codziennie nogi będę robił. Nie chcę wyglądać jak oni. Także widzowie, róbcie nogi. Kurczę. O, znalazłem goryla. Masakra. Jednak są. Ale tu jest niezły okaz. Zobaczcie. Wypierdek z mamuta. <laughs> Zawsze mnie ciekawiło, czemu te zwierzęta w zoo są takie spokojne. Leżą, śpią. A tak sobie idę, patrzę i nie mówcie tylko nikomu, patrzcie, co ja wykminiłem. To jest marihuanen. Patrz. Już wiadomo, czemu są takie spokojne, jak oni pewnie cały dzień z kibona walą. O. Już całą tajemnicę odkryłem. Kurczę, tak sobie patrzę. Jakieś rogiste, jak jakieś szatany czy coś, nie? Ja tak sobie patrzę. Chyba na obrazku się pomylili, bo tu są jakieś takie bez rogów. Takie nie jakieś białe. Nie wiem nawet, co to jest. Popatrzcie. Ja bym to powiedział, że to jest sarna. Muszę chyba aktualizację <laughs> zrobić tych obrazków, bo powiem wam, to chyba nie jest to. A już wiem, o co chodzi. To jest on! <laughs> Tylko też rogów nie masz. Ten to jest wariat. Patrzcie. Jakiś parkurowiec na murku biega. Idziemy. Z nim piątkę przybić. Ja się boję.
Czego?
Siema, byku. Nie skacz, nie skacz, nie zabijaj się. Ja nie wiem, co z tymi zwierzętami jest tu. Wszystkie śpią, jakieś ospałe, zero mocy, zero energii. Ja chyba zapytam się, czy zatrudnią mnie, to jak ich rozkręcę ich, potrenuję trochę, żeby ich wzmocnić. No bo popatrz, co to ma być? Śpi. Mamy godzinę 15, a ten se chrapie. Ty. Tam drugi. W krzakach kitra się. Ja nie wiem. Zero energii. Zero energii. Może tam coś będzie, chodź, zobaczymy.
No nie wiem, ja tylko jedynego dzika, jakiego tu widzę, to ja jestem. Bo ja tu nikogo nie widzę. Lew śpi, tygrys śpi, jakiś ryś śpi. Nie wiem. O, tu jest pusty teren. To może ja tam będę, ty.
To dla ciebie.
Ja wiem. To będzie moje miejsce.
Dom.
To chyba będzie dla mnie miejsce robione. Młody, pokaż się. Pokaż się, czekaj. Co ci powiem, młody? Czekaj. Poruszaj ustami.
Czemu?
Powiem ci, kurczę.
Podobny jestem?
Chyba znalazłem twojego brata.
Możliwe.
Typa, godny przeciwnik dla ciebie. Widziałeś?
No, tyle samo kilo prawie. I tu 1,21 m, to ja niższy jestem.
To szukamy go.
Tak.
A, chyba smutny jesteś, co? Pagon daleko.
Tam daleko jeszcze śpi.
Czekaj, bo go nie widzę. O, leży.
Leży.
Jak? Smutek.
Tak.
I co teraz?
Zapijmy. Lipton.
Miała być walka. O, idzie. Idzie byk. Idzie do ciebie. Olaf, uciekaj.
No to sprawdź.
A. Adaś, Adaś. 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 Adaś.
O, są te z Madagaskaru, te. Lemury.
Siedzi sobie elegancko.
Ten. Jak on miał? Król jakiś tam.
Król Julian.
O, król Julian.
Idziemy poszukiwania. Ciąg dalszy. To ty młody ninja przyjechał. Po co on tu przyjechał? Heniek, po co on tu przyjechał? Nie wiem. Tu są nawet takie bajery jak roboty budowlane. A gdzie one są? Ale fajne. Kamyczki. Ale robotów nie widzę. Ma być atrakcja roboty budowlane i gdzie one są? Gdzie one są?
Nie wiem.
Albo w ludzi w ciula robią? Nie wiem, ja nie widzę.
Ty, to ten, co był parkurowiec. Idę do niego.
Ta.
No.
Bo się przestraszył takiego byka jak ty. Ty, znalazłem w końcu dzika. O, jaki wariat. Ty, wariat. Ty, ja z nim sobie pompki, dawaj. O, wariat, pompujemy. O, no pompuj, no.
Zaleniwy jest.
Co ci się dzieje? Byku jeden. Przetreningówki chyba mu brakuje. Co? Może sypniemy mu jakieś przetreningówki, co? Damy mu jakiegoś cytrulinki, AKG, jakieś kofeinki.
Może.
To jakiś taki wymęczony chłopak.
Kurde, tu nic nie ma. A jest. Dzik. Ucieka, spłoszył się. A tu jeszcze coś jest. O.
To jest mój nowy kolega. Ma na imię Heniu. I jutro zabieram go na siłownię. I nie ma opierdzielania się. Trzeba ćwiczyć, a nie jakieś tam kanapeczki jeść. O, siła! Ale wariat.
<laughs> Pana.
Amysolowa. Amysolowa. Podobny do ciebie. <laughs>
Przepraszam, którędy do wyjścia?
O, powiem panu to tak. Musi pan pójść w lewo, a potem prosto, tak z 20 metrów. Zrobić 30 pompeczek, a potem zobaczy pan brameczkę.
Dziękuję.
Proszę. Do usłyszenia.
Mrówkoja.
On chyba będzie mrówki jadł takie jak ty. No i co mu zrobiłeś? I się wydygał. No?
Ja mam wrażenie, że ty się czujesz jak w swoim żywiole, ty. Twoje środowisko.
Tu też nie.
A czego ty szukasz, powiedz?
Kolej.
Czego?
Kolej.
Wszędzie pustki. Wiesz co, mam takie wrażenie właśnie, jak zobaczyli, że będziesz, to pozamykali wszystkich w klatkach. Ty, mam, upolowałem go. Tam jest. Graliście kiedyś w Metina? Ja już nie pamiętam, jak to się nazywało, czy Grota, czy jakoś tak. Tak samo, tak samo, powiem wam. W grocie. Już nie pamiętam, jak to się nazywało, ale byłem kiedyś Metinczykiem, Tibiczykiem. Czpo! Ole wariat. Ej, byku. Byku z plastiku. Dawaj, idziemy dalej. Ty, mi tylko wiesz czego brakuje? Miecza i bez kitu. Atmosfera jak w Metinie. Jakaś szarża, wiesz, wojownikiem. O, nie koniec zabawy. A gdzie my teraz jesteśmy? No, byliśmy z 2 godziny może pochodzić sobie. Szukaliśmy naprawdę dzików. I kogo znaleźliśmy?
Ciebie.
Nie, albo trafiliśmy na taki okres, gdzie połowę rzeczy nie było. Także ciężko mi się wypowiedzieć, jak było, bo albo większość spała, albo połowy nie było. Ale muszę zagadać z prezesem zoo, czy znajdzie się miejsce dla mnie. No i chętnie bym zapracował tutaj sobie. Nie wiem, może bym sobie dorobił do emerytury. Także dziękuję za oglądanie. Myślę, że nie było za nudno. Możecie napisać w komentarzu. A jak chcecie więcej takich materiałów z jakichś wypadów. Z tym... Co?
Ze mną?
A z kim?
Ale nie wiem.
Ja nie wiem, czy mnie lubią.
Ja też.
Także dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich właśnie, takich vlogi, nie vlogi, jakieś wypady. Będziemy odwiedzać różne miejsca w Polsce. A może odwiedzimy też wasze miejsca. Ja nie wiem w ogóle, gdzie mam się patrzeć, bo ja się patrzę tu, a kamera jest tu. Ja nie umiem tak patrzeć na kamerę. Ja się patrzę. Także życzę dużo zdrówka, pozdrawiam i 800 lajków pod tym filmikiem i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiamy.
Do widzenia.